Witam wszystkich w programie Sezon na Wszystko. Dzisiaj, tak jak wczoraj, chciałam przeczytać i odmówić z Wami, ktokolwiek się z nami połączy w tym programie, modlitwę o ochronę Polski ze względu na wczorajszy nieudany atak od Rosji. Zaczynamy. Zapraszam wszystkich do modlitwy i zaczynamy. Modlitwa o ochronę Polski przed zagrożeniem. Modlitwa za Polskę w czasie niepokoju i zagrożenia. Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, zwracamy się dziś do Ciebie z głębi naszych serc, prosząc o Twoją świętą opiekę nad naszą Ojczyzną, nad naszą Polską. W czasach niepokoju, gdy nad naszym niebem pojawiają się rosyjskie drony, a zagrożenie staje się coraz bardziej realne. Błagamy Cię, Panie, chroń nasz naród polski, nasze rodziny, nasze miasta, nasze wsie. Niech Twoje anioły otoczą Polskę tarczą światłości. Niech żadne zło nie przeniknie przez granice naszej ojczyzny. Niech każdy, kto chce wyrządzić nam krzywdę, napotka na Twój święty opór. Daj mądrość naszym przywódcom, daj odwagę naszym żołnierzom, daj pokój naszym sercom. Umocnij wiarę wszystkich Polaków. Niech Polska będzie krajem pokoju, wolności i nadziei. Niech Twój Duch Święty wypełni każdy zakątek naszej ziemi. Niech modlitwa o ochronę rozbrzmiewa w każdym domu. Jezu, Królu Polski, zmiłuj się nad nami. Maryjo, Królowa Polski, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce. Amen. Teraz chciałam przeczytać Wam Psalm 23. Jest to psalm Dawidowy. Psalm 23. Dobry pasterz. Pan moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, bym odpoczął. Ożywia mnie na nowo. Prowadzi mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoje imię. Choćbym kroczył ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij pasterski i laska dodają mi otuchy, zastawiasz przede mną stół wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem, a mój kielich jest napełniony. Dobroć i łaska niech idą za mną przez wszystkie dni mego życia, abym zamieszkał w domu Pana po najdłuższe czasy. To był Psalm 23, Dobry pasterz.
Teraz chcę przeczytać krótką modlitwę od Ojca Pio. Przyszłość moją, o Panie, polecam Twojemu miłosierdziu. Teraźniejszą moją polecam Twojej miłości, a moją przyszłość oddaję w ręce Twojej opatrzności. O Maryjo, o Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, a zwłaszcza za wrogów Kościoła Świętego, za grzeszników i polecanych Tobie. I teraz jeszcze odmówimy litanię do Anioła Stróża. Litania do Anioła Stróża. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupiciela świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Aniele, stróżu mój, módl się za nami. Święty Aniele, obrońco mój we wszystkich niebezpieczeństwach, módl się za nami. Święty Aniele, pocieszycielu mój we wszystkich cierpieniach, módl się za nami. Święty Aniele, miłośniku mój, módl się za nami. Święty Aniele, nauczycielu mój, módl się za nami. Święty Aniele, przewodniku mój, módl się za nami.